To zerkam na smartfony za około dwa tysiące złotych, na co warto się czaić w obecnej chwili. Z zasady skupiam się na telefonach przeze mnie testowanych. Będzie jeden dodatkowy smaczek, ale to powiem w odpowiednim momencie. Wybór jest o tyle trudny, ale i tak wyróżnię trzy smartfony, na których ja bym się osobiście skupił. OnePlus Nord dwa. Nie dość, że na cenie nie traci, to w niektórych sklepach potrafi nawet i drożeć. Niestety to powoduje, że tylko umownie może tutaj trafić, więc miejcie go z tyłu głowy, bo promocje się trafiają. Ale podobnym pod kątem specyfikacji urządzeniem jest Xiaomi jedenaście T. Oba te smartfony mają bardzo wydajny procesor Dimensity tysiąc dwieście czy mocne sześćdziesięciopięcio bądź sześćdziesięciosiedmiowatowe ładowanie oraz głośniki stereo. Nord ma optyczną stabilizację obrazu i pięćdziesięciomegapikselową główną matrycę, która sprawuje się moim zdaniem lepiej niż stoośmiomegapikselowa matryca w Xiaomi. Do tego Xiaomi, jak to Xiaomi, lubi mieć w nakładce różne błędy, także z nimi nigdy nie wiadomo, na co traficie. Od Oppo macie dwa nietypowe smartfony na tym miejscu. Z jednej strony Reno sześć, który jest konstrukcyjnie mega podobny do nowych iPhone'ów i może się podobać, oraz starszy Reno cztery Pro pięć G, który jako jedyny jest w tym gronie reprezentantem zakrzywionych ekranów. Oba te urządzenia mają ekrany AMOLED dziewięćdziesięciohercowe oraz sześćdziesięciopięciowatowe ładowanie. Reno sześć będzie trochę wydajniejszy, ale nie jakoś bardzo wyraźnie, za to Reno cztery Pro ma optyczną stabilizację obrazu dla głównego obiektywu, teleobiektyw z dwukrotnym zoomem optycznym i głośniki stereo. Ja bym osobiście wybrał Reno cztery Pro z tej dwójki, ale szóstka jest na tyle dobrym smartfonem pod kątem oprogramowania, że jego również przyjemnie wspominam. Przerywnik Realme dziewięć Pro Plus, którego jeszcze nie testowałem, ale u mnie sobie siedzi i widzę, że może to być ciekawy smartfon po ostatniej obniżce ceny. Korzysta z matrycy głównej aparatu, która jest umieszczona we flagowcach. Ma Super AMOLEDa odświeżonego w dziewięćdziesięciu hercach czy optyczną stabilizację obrazu. Do tego sześćdziesięciowatowe ładowanie i w cenie tysiąc sześćset złotych nabiera to znacznie więcej sensu. Zobaczę za jakiś czas, jak stoją aparaty w tym modelu, bo to najważniejszy aspekt według samego producenta. Ponownie Realme, tym razem G T Neo dwa. Snapdragon osiemset siedemdziesiąt to najsensowniejsza flagowa jednostka z tamtego roku. Design tego urządzenia jest mocno, mm, zastanawiający, ale kto co lubi. Pod wszystkimi względami jest to stabilne urządzenie, które może nie wyróżnia się niczym spektakularnym, ale też nic bardzo złego nie da się mu wytknąć. Jest studwudziestohercowy AMOLED, są głośniki stereo, niezły zestaw aparatów czy sześćdziesięciopięciowatowe ładowanie. Nie miałem u siebie tej opalizującej niebieskiej wersji, ale wygląda bardzo ładnie na zdjęciach, w przeciwieństwie do zielonej.
Realme G T to najwydajniejszy smartfon w tym gronie. Ma Snapdragona osiemset osiemdziesiąt osiem, czyli flagową jednostkę z poprzedniego roku, plecki ze skóry ekologicznej, a dokładnie z włókien ananasa. Jest to kapitalne rozwiązanie pod każdym względem, więc oby więcej takich urządzeń. Fotograficznie stoi dobrze, ma głośniki stereo, sześćdziesięciopięciowatowe ładowanie i przede wszystkim świetny stosunek jakości do ceny, co spowodowało, że znalazł się w tym gronie. Niestety w tym przedziale cenowym będzie trudno o najmocniejszą wersję, ale kto wie, czy Realme nie zrobi za jakiś czas jakąś przecenę. Warto śledzić ten temat. No to wyróżnione modele. Edge dwadzieścia od Motorola ma główny aparat z modelu Edge dwadzieścia Pro i razem z tym modelem do tej pory dostarczały najlepszej jakości zdjęć w smartfonach Motorola moim zdaniem. Jest teleobiektyw z trzykrotnym zoomem optycznym, ale niestety nie ma optycznej stabilizacji obrazu na głównej matrycy. Jest za to O I S dla teleobiektywu. Świetny ekran O L E D sto czterdzieści cztery herce, smukła obudowa i jedynie może straszyć bateria o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin, ale optymalizacja Motorola zrobiła swoje i oferuje ten telefon pracę w granicach pięciu do sześciu godzin włączonego ekranu, czyli że całkiem nieźle. Jest tu Snapdragon siedemset siedemdziesiąt osiem G, który w AnTuTu osiąga około czterysta osiemdziesiąt tysięcy punktów, co w połączeniu z optymalizacją systemu Motorola pozwala mu dobrze pracować przez dłuższy czas. Edge dwadzieścia jest świetną propozycją w tej cenie. Zwycięzca rankingu do tysiąca pięciuset złotych, czyli Samsung Galaxy A pięćdziesiąt dwa S. Ma wszystko, co potrzeba smartfonowi w tej cenie, począwszy od fotografii i optycznej stabilizacji obrazu, przez dobry AMOLEDowy ekran, skończywszy na głośnikach stereo i czymś niedoścignionym przez innych producentów – wodoodporności. Ostatnio o nim mówiłem sporo, także przechodzę do kolejnych propozycji. Samsung Galaxy S dwadzieścia F E pięć G jest dalej dostępny i robi kapitalną robotę w tej cenie. AMOLED sto dwadzieścia herców to nic niezwykłego, tak samo jak głośniki stereo. Aparat to dwunastomegapikselowa główna jednostka, optycznie stabilizowana, teleobiektyw z trzykrotnym zoomem optycznym, jest do tego wydajny procesor Snapdragon osiemset sześćdziesiąt pięć, który dalej stoi nieźle pomimo upływu prawie dwóch lat. Ponadto jest ładowanie indukcyjne i zwrotne, a wisienką na torcie jest wodoszczelność. Z minusów średniej jakości skaner odcisków palców w ekranie, czy tylko dwudziestopięciowatowe ładowanie. Tak czy inaczej to dalej najbardziej kompletne urządzenie w tej cenie. Każdy potrzebuje czegoś innego, także pamiętajcie, żeby sugerować się swoimi potrzebami. Podejrzewam, że z każdego telefonu z tego rankingu będziecie zadowoleni. Pytanie, jak bardzo. Życzę wszystkim poszukującym udanych łowów i do zobaczenia.